No cześć kochani, robimy dla Was czytanka marcowe. I zanim się pytanka zaczną, dlaczego w formie audio, a nie wideo? Słuchajcie, ja mam różne inne rzeczy, którymi się teraz zajmuję. Wszystko dla Was robię. Nie zostawiłam Was i nigdy nie zostawię. Wszystko jest dla Was. Nie o wszystkim jeszcze wiecie. Niektóre rzeczy dopiero się okażą po jakimś tam czasie. Ale jest dla mnie dużo szybciej, dużo prościej nagrywać w takiej formie jak teraz. Dlatego niektóre filmiki są właśnie tak nagrywane. Jest to po prostu dla mnie ogromna oszczędność czasu, ale widzicie mnie co tydzień na tygodniówkach i też na różnych innych filmach, także spokojnie. No, jestem tutaj cały czas, tylko akurat dzisiaj w formie audio. Słuchajcie, czyli co? Robimy czytanko marcowe. Patrzymy oczywiście na związki, miłość, patrzymy na waszą pracę, pieniądze. Na co jeszcze patrzymy? Aha, jakieś ewentualne szanse, czyli co jest możliwe do osiągnięcia z dobrych rzeczy, czyli taka bardzo pozytywna informacja na marzec. I oczywiście, tak jak zawsze, wy z każdym znakiem zodiaku. W razie gdyby ktoś nie dostał odpowiedzi, miał jakieś poważniejsze dylematy lub potrzebował wsparcia nie tylko w tematyce relacji czy miłości, ale również w tematyce na przykład rozwoju duchowego, to kochani, wiecie, że mam stronę internetową www.drevaaria.com. Ta strona jest, link do tej strony jest zarówno w opisie każdego filmu na kanale, jak i czasami na ekranie się pojawia, na przykład na tygodniówkach, także na pewno znajdziecie. No i jak wejdziecie na tą stronę, to tam wszystko już macie, tam i ofertę, i jak zamawiać, i tak dalej, i tak dalej. W razie gdyby ktoś miał potrzebę ze mną porozmawiać indywidualnie. Także kochani, chyba tyle z przedmowy i lecimy z waszym czytankiem na marzec. Lwiątko, lecimy, kochani, z waszym czytankiem na marzec. Dobra? Czyli co? Popatrzymy sobie na związki. Dwa zrobimy przekazy na miłość, związki i potem praca i co najlepszego do osiągnięcia. Dobra? Zaraz zobaczymy. Czekajcie, ściągnę te okulary, bo mi przeszkadzają. No dobrze. Lwiaczku, bombę laczku, lwiątko na marzec 2025. Lwiaczek na marzec. Dobra. Lećmy. Lećmy zatem. Pierwszy przekaz. Pierwsza historia.
Pierwszy przekaz. O, no proszę, proszę, proszę. Możecie, kochani, coś planować z własnym człowiekiem. Ci, którzy mają takie, powiedzmy, bardziej stabilne, spokojne te relacje. Ja wiem, co możecie planować. No Jezus Maria, nie wiem. Remonty, przeprowadzki, podróże. O, podróże. Wyczekiwana podróż. O, jaka stabilizacja. Dobra, posłuchajcie, posłuchajcie. Jeżeli wy macie taką swoją własną relację, to może być małżeństwo, czy tam jakaś po prostu poważna relacja, być może mieszkanie razem, może nawet i przez lata, być może macie dzieci, rodzinę, to już nieważne, ale coś takiego, co naprawdę jest na wyłączność i poważne. Nie żadne romanse, nie żadne tam jakieś początki, tylko rzeczywiście coś, co jest już od dawna. Słuchajcie, jakie dobre karty. Naprawdę bardzo dobre karty. Jak ktoś był chory, zdrowieje. Jak ktoś chciał robić remonty, przeprowadzki, robi remonty, przeprowadzki. Jak ktoś chciał być bardziej stabilny finansowo, będzie bardziej stabilny finansowo. Marzec, koło domu coś robienie. Rośnięcie kwiatków koło domu, to chyba dla mnie, bo ja będę rosnąć kwiatki. No już mam posadzone. Już się chwaliłam przed chwilą Raczulisiowi co do kwiatków. Chyba Raczulisiowi się chwaliłam, no. Dobra, no to jest ten taki miesiąc, wiecie, to znaczy, no przynajmniej tu, gdzie ja mieszkam, w Polsce, to kto wie, to jeszcze może śnieg spaść, bo to wszystko jest możliwe w marcu, ale taki wiosenny, prawda? Już jakieś tam kwiateczki czy jakieś różne dziwne rzeczy, więc kto wie, może koło domu ktoś coś robi, ale dobra, mniejsza z tym, bo to jest za bardzo specyficzne. Ale planowanie czegoś, to jest albo związane właśnie z domem, rodziną, czyli no mówię, no jakąś tam tą nieruchomością na przykład, prawda? Albo jest związane z umocnieniem tej relacji może, umocnienie, na przykład ktoś planuje, że zamieszka razem, albo planuje zakładanie rodziny, też może być. Też może być, no. Natomiast jest jakiś znak zapytania, albo coś jest niedopowiedziane. Ja nie mam tu złych kart, więc ja absolutnie nie będę wam wmawiać, że to, co jest niedopowiedziane, to jest coś złego. W ogóle nie musi być złe. To może być coś, co jest na razie ukryte, albo to może być jakieś zawahanie się. Na przykład planujecie, nie wiem, jakieś przeprowadzki czy coś takiego. Planujecie jakieś remonty, czy planujecie jakieś zmiany w domu, czy w rodzinie. I jeszcze się zastanawiacie, czy na pewno to jest dobra decyzja, czy może jeszcze poczekam na więcej danych i wtedy podejmę lepszą decyzję. Tutaj są bardzo stabilne i bardzo dobre karty zarówno na marzec, jak i na coś, co będzie po marcu, co możecie w marcu planować.
Jeżeli było kiepsko, to będzie lepiej, dlatego że jest pokazane zobaczenie światełka w tunelu i takie dla niektórych, być może dla tych, którzy mają dzisiaj trochę kiepsko jeszcze w tej relacji, to odzyskanie nadziei. Odzyskanie nadziei. Zdrowe, stabilne karty. I być może, mówię, planowanie lub wyczekiwanie. Teoretycznie jest gdzieś pół lwa, który czeka na jakąś dzidzie albo który czeka na jakąś podróż. No, ale bardzo bezpieczne karty. Dużo tego poczucia bezpieczeństwa. Jedyne, nic nie musicie robić specjalnego, jeżeli chodzi o relacje, o zdrowie, o jakieś tam... Powiem tylko jedno. Jeżeli rzeczywiście macie podejmować jakąś bardzo, bardzo ważną decyzję w marcu, to może poczekajcie jeszcze. Bo tu ogólnie są dobre karty, ale jest coś, co jest niedopowiedziane lub coś, czego ktoś nie widzi. Na przykład wyobraźcie sobie taką sytuację, że na przykład macie zrobić jakiś remont w domu, albo że planujecie właśnie jakieś podróże, albo nie wiem, jakieś zamieszkanie razem, czy jakąś zmianę, czy cokolwiek, nie? Nie ma tej zmiany jeszcze w marcu, wy możecie to dopiero planować. Ale może być coś takiego, że dzisiaj, znaczy dzisiaj, czyli w marcu, wy nie macie jeszcze pełnego obrazu sytuacji. Jeżeli jeszcze nie ma pełnego obrazu sytuacji. No, więc jakbym miała doradzać a propos tej ewentualnej decyzji czy planowania, to powiedziałabym, no dobra, dobra, to przeczekajmy ten marzec, przeczekajmy i zobaczymy w kwietniu. Jeszcze jedna taka informacja dla ludzi, którzy nie mają stabilnej relacji, ale którzy mieli coś, co się rozwaliło i teraz przychodzi ktoś po kolejną szansę. Poczekajcie, bo marzec to jest, zresztą nie wiem, czy marzec, kwiecień, nie wiem, ile to trwa. Jest w każdym razie retrogradacja Wenus, która się zaczyna teraz jakoś na początku marca bodajże, jeżeli dobrze pamiętam. Nie wiem, jak długo ona trwa, bo ona może trwać jeszcze być może w kwietniu. Nie, ja nie pamiętam tego, ale na pewno trwa w marcu, na pewno jest w marcu, więc jeżeli ktoś miałby podejmować jakąś poważną decyzję na temat powrotu do jakiegoś na przykład małżeństwa, które się zepsuło, czy tam rozwaliło, albo do jakiejś bardzo, bardzo takiej no relacji, takiej, no, gdzie coś nie poszło, ale być może było poważnie przedtem, zanim się coś zepsuło, to być może było poważnie wcześniej. To może bym poczekała z tą decyzją. No, może bym poczekała. Może to nie jest dobry miesiąc, ten marzec, żeby na przykład wracać do czegoś. Bo tak jakby ktoś nie miał pełnego obrazu sytuacji. To może nie potrzeba tej decyzji podejmować jeszcze. Poczekajcie, bo wasza decyzja, nie wasza decyzja, Boże, wasza rada to jest, a poczekaj, poczekaj. Nie rób na razie nic. Zawiśnij w jednym miejscu, pozastanawiaj się, poobserwuj jeszcze. O.
Także kochani, no spokojnie. Na spokojnie. Jeżeli ktoś, nie daj Boże, czeka, aż on zostawi żonę, czy ona zostawi męża, kochani. Ja wiem, że wy możecie chcieć czekać, ale czyjaś relacja, zwłaszcza jeżeli to jest małżeństwo, rodzina, dzieci, nie jest w marcu rozrywana. Albo jest nawet i próby jakieś naprawcze mogłyby być. Więc jeżeli jakaś kochanka czy jakiś kochanek czeka, że ktoś wróci, ktoś się rozwodzi, nie wiem, kurczę. Nie wiem, trochę problematyczna by wtedy może ta marcowa energia dla was była. Mogłaby być troszkę niestety problematyczna, no. No ale dobra, czekajcie. Zróbmy drugi przekaz i zobaczmy, co inna grupa lwiaczków czyni. Jest jakaś grupa lwów, która może być singlem, a może nie być singlem, no to już mówię, nieistotne, bo <laughs> naprawdę nie wnikam, czy jesteście singlem, czy nie, ale musielibyście być w takiej grupie lwów, że macie złamane serce. Złamane. Albo jeżeli wy nie macie, to ktoś ma. Ktoś gdzieś jest, kto cierpi. Cierpi. Jeżeli to wy cierpicie, to dlatego nie ma w marcu takiej dobrej energii, żeby zacząć coś nowego. Jeżeli nawet ktoś by tu wracał, no to jak jest cały czas cierpienie, brak wybaczenia, no na czym oprzecie ewentualne budowanie czegoś, czy naprawianie czegoś? No na czym? No właśnie, na niczym. Ale jeżeli wy bylibyście singlaczkiem, czy po prostu osobą rozczarowaną, bardzo, bardzo rozczarowaną, nawet gdybyście byli osobą chorą, czyli coś z ciałem nie tak, to tematyka randkowania, czy szukania nowej osoby, nowej miłości, nie, to nie ten miesiąc. Zresztą, kochani, ja powiedziałam przed chwilą, Wenus w retrogradacji, nie szuka się, błagam, nowej miłości podczas Wenus w retrogradacji. Nie szuka się, bo naprawdę może dziwadło przyjść. Może przyjść główienko w złotym papierku. Dlatego wszystkie misiaczki, singlaczki, przeczekajcie ten czas. Przeczekajcie. Marzec to może być super czas na jakiś rozwój, na spotkania towarzyskie, na odnowę biologiczną. Słuchajcie, naprawdę, co chcecie, możecie robić, ale weźcie, błagam, uważajcie na jakieś nowości lub na osoby z takim planem naprawczym, bo albo się nie naprawia, albo się nie buduje. Coś się nie buduje pomiędzy dwójką ludzi. Być może ja mówię do singlaczka. Być może. No. Dobra, kochani.
Także tu uważamy. Dobra, zróbmy teraz szybki... A powiedziałam radę, czy nie powiedziałam rady dla tej grupy? Bo było pokazane, żeby czegoś albo nie budować, albo żeby czegoś nie naprawiać, albo żeby poczekać, aż człowiek przestanie cierpieć. No to wy albo człowiek, żeby ktoś przestał cierpieć. Że to nie jest dobry miesiąc na jakikolwiek rozwój miłościowy. No nie jest, kochani, no co wam będę tutaj te oczy mydlić? No weźmy, przestańmy. Praca, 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 pieniądze, praca, pieniądze, praca na ma, ha, ha. Może być wyjazd. Nie wiem jaki. Planowanie wyjazdu, bycie poza domem. Jak się nazywają te takie delegacje, nie delegacje, gdzieś tam, coś tam, coś tam. Poza domem. Ewentualne odwiedziny ludzi, ale ja mówię o pracy. To co to ma wspólnego, że odwiedziny ludzi w waszym domu? Co to ma wspólnego z pracą? No nie wiem. O Jezu, jaka dobra karta, o rany bościu. Dobra, posłuchajcie. Wszyscy, którzy nie mają jeszcze super stanowiska, albo dostaniecie ofertę, albo wejdziecie w marcu na drogę do lepszego stanowiska. Rozwój. Jesteśmy na dobrej drodze. Może szefostwo lub osoby, które gdzieś tam są ponad wami w pracy, wymagać od was jakiegoś wyjazdu lub przebywania poza domem, ale to jest pokazane świetnie. Natomiast ta grupa lwów, która jest już na bardzo wysokim stanowisku lub co? Lub ma własny biznes, no misiaczki, żyć, kurde, nie umierać. No żyć, nie umierać. Jest tu gdzieś jakieś jedno lwiątko, które będzie robiło pieniądze lub biznes na jeżdżeniu. Nie wiem jakim. Nie, nie, słuchajcie, nawet nie będę zgadywać, rany boskie, przecież to może tyle rzeczy oznaczać. Jeżdżenie, podróżowanie, tyle, nic więcej nie mówię. Możliwe, że to są po prostu jakieś wyjazdy intratne bardzo, załatwianie jakichś biznesów, ale biznes lwiaczki, czyli te, które mają własny biznes, własną firmę, słuchajcie, no jeżeli dzisiaj się nie czujecie zbyt pewnie i zbyt dobrze finansowo, to się poczujecie w marcu. A jeżeli się czujecie dzisiaj, to się nadal będziecie czuć. Rewelacja. Przejmij kontrolę, działaj. Nie zatrzymujcie się. Nie, nie, nie. Jesteście albo na najlepszej drodze do ogromnego sukcesu, nawet jakichś awansów, większych pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. Nawet jeśli to wymaga od was przebywania poza domem. Nie mówię, że to jest jakieś zaniedbywanie rodziny, ale czasami tak jest, że jest akurat taki okres, że jest taki gorący okres zawodowo, że może was ktoś gdzieś zaprasza, musicie wyjechać, zostawić dom, bo to jest coś jakieś biznesowe, ważne dla was. Kochani, naprawdę dobre karty na biznesy, na pracę.
Jeżeli macie jakieś szefostwo, zwłaszcza jeżeli naprawdę lubicie się albo macie jakieś obietnice od tego szefostwa, no można zaufać, bo jest pokazane, żeby iść w tą stronę, co jakieś ewentualne szefostwo, w jaką stronę was prowadzi. Bardzo dobre karty dla ludzi, którzy mają tutaj albo jakąś nową drogę, albo cały czas rozwijacie jakiś własny biznes. Świetne karty. Przejmij kontrolę, działaj, działaj z pasją, idź dalej tą drogą, którą idziesz. Jest rada dla lwiaczka na pracę. Dobra. Co jest możliwe do osiągnięcia? Wyjście z klatki, uwolnienie. Nie wiem jakie. Nie wiem, nie zgaduję, co to może być za uwolnienie. To może być uwolnienie z problemów finansowych, jeżeli ktoś miał. Wyjście z klatki. Poszerzenie świadomości, takiej świadomości też finansowej, a propos zarabiania. Wyjście z relacji lub sytuacji, nawet i zawodowej, która jest niekorzystna i nieintratna. Czyli porzucenie czegoś takiego. Uwolnienie. Uwolnienie gdzieś tam w głowie, na poziomie myśli, jeżeli ktoś miał takie myśli ograniczające, lub takie ogólne uwolnienie, poczucie wolności. Poczucie wolności. Jeżeli potrzebujecie więcej pieniędzy, bardzo możliwe, że marzec właśnie wam to przyniesie. Że marzec wam to przyniesie. Jeżeli macie jakieś zobowiązania finansowe, to jak najbardziej dacie sobie z tym radę w tym miesiącu. Jeżeli się boicie, o nie wiem, czy mi starczy, starczy, dacie radę. Zobowiązania finansowe. Jak najbardziej tutaj również dobre karty. I ostatnia energia na to, co jest możliwe do osiągnięcia. Dla niektórych to jest energia pasji czy odnowienia pasji w jakiejś relacji. To mogą być też podróże, załatwianie jakichś ważnych spraw, a dla innych to jest po prostu kreatywność. Na przykład, wiecie, jakaś tam taka zawodowa bardziej, nie? Talenty albo taka właśnie kreatywność, motywacja, więcej siły, więcej energii. A, no właśnie. Więcej siły i energii. No dobrze. No dobrze. To co? Wy z każdym znakiem teraz, nie? Czekajcie, wszystko zrobiłam? Dwa przekazy na relacje, jeden na pracę. Co do osiągnięcia, tak, wszystko. Od baranka do rybeczek. Od baranka do rybeczek jeszcze raz. Wy z każdym znakiem zodiaku.
Od baranka do rychy. Byczek. Z barankiem rozwój romansu, pogodzenie się, dogadanie się. Nawet jeżeli się rozstajecie, to się możecie dogadać a propos na przykład jakiegoś podziału majątku czy coś takiego. Rozwój, budowanie, więcej dojrzałości, więcej możliwości albo takiego jakiegoś powrotu do siebie, czy dogadania się na jakiś temat. Ale karty bardzo mądre i bardzo rozwojowe. Świetny rozwój, czyjś rozwój, wasz wspólny, czy jednego z was. Świetne karty. Współpraca jakaś. Dobra. Z byczulisiem. Ktoś widzi, że nie ma nie okazji, że nie ma możliwości, żeby coś robić dalej razem i coś porzuca. Może to między wami być takie ochłodzenie relacji, takie emocjonalne, nawet jeżeli nadal razem mieszkacie. A jeżeli między wami jest dobrze, to jest w ogóle karta odchodzenia, więc ktoś może odejść po prostu, czyli możecie się rozstać, ale to jest też taka energia dla dobrych relacji, kiedy wy razem możecie coś porzucać, coś, co nie było dla was korzystne. Na przykład mieliście jakiś plan, projekt, pomysły jakieś i uznacie w marcu, a dobra, dajmy sobie z tym spokój na razie. I porzucicie to i pójdziecie dalej razem. Także spokojnie. Jeżeli macie bliźnięta, osoba kalkulująca, osoba, która liczy własne korzyści, patrzy na własne korzyści, osoba, która jest oziębła lub zamknięta na coś. Nawet jeżeli by chciała, to jest zamknięta osoba, która nie czuje, że zasługuje na nowy początek, albo po prostu wybiera, że nie chce nowego początku. Tu jest bardzo dużo takiego zimna, chłodu. Pomiędzy wami i raczulisiem z kolei wprost przeciwnie, jest dużo pasji, bardzo dużo pasji, ale jednocześnie rezygnacja, bo jest za dużo przeszkód. A właśnie. Dwa lwiaczki, bąbelaczki albo się będą strasznie kłócić, albo mają problem natury seksualnej, czy jakiś zastój, czy co to jest? No, już nie będę mówić o jakichś tam wirusach, czy jakieś tam takie osłabienie energetyczne, ale wy się po prostu możecie kłócić, ale no weźcie, uważajcie na to. Może ktoś być strasznie w gorącej wodzie kąpany i tutaj może dojść do kłótni, ale z drugiej strony są gdzieś jakieś dwa lwy, które się rozstaną, bo ten romans nie ma sensu. I jak się już rozstaną, to ktoś poczuje taką ulgę, bo miał tyle lęku i nagle poczuje się wolny od tego lęku, więc może to i lepiej. Z panną ktoś bardzo ukrywa, że nie widzi jakiejś możliwości. Ukrywa, nie mówi prawdy. No uważajcie, bo nawet jakieś kłamstwo może gdzieś tu być. Nie ma takiej możliwości, nie widzę innej możliwości, nie wiem, jaką mam podjąć decyzję, ale ukryte coś jest, kłamstwo. Jeżeli czekaliście na to, żeby ktoś z was podjął decyzję, to decyzja mogłaby być podjęta, ale nie będzie powiedzianej prawdy na temat tej decyzji, więc to jest trochę dziwne. Jeżeli macie wagę, Może być złość, może być wycofanie, może być taki powolny rozpad poważnej relacji albo coś poza domem. Ktoś szuka czegoś poza domem, czyli brak uczciwości. A jeżeli próbujecie coś budować, to w marcu jest trochę utrudniona energia do budowania z wagą. Jeżeli macie osobę spod znaku skorpiona, to z kolei bardzo dobrze, bo ktoś postanawia zawalczyć o coś. Zawalczyć o nowe plany, nowe początki, o jakąś nową, prawdopodobnie wspólną drogę, bo to jest dla was karta i to jest karta nowej drogi, nowego planu. I ten plan jest dość dobrze pokazany. Jakbyście się kłócili ze skorpionem, to potem się pogodzicie i będziecie mieli jakieś nowe plany na przyszłość. Z strzelcem kiepsko i bardzo możliwe, że dlatego, że wchodzi między was jakiś wodnik. No jeżeli jest tego typu trójkąt, no to tu jest problem. Ale dobra. Jest pokazane, że jedno z was, i nie zgaduję nawet które, bo może być i jedno, i drugie, ma inne marzenia i nie czuje, że w tej relacji jest spełnienie marzeń. Może być trochę mydlenie oczu i iluzja. Z koziorożcem ktoś ma pretensje, ktoś nie może czegoś wybaczyć, nie może odpuścić, nie może się odciąć, a jednocześnie nie ma kolejnej szansy i nie ma jakiegoś, nie wiem, dogadania się czy jakiejś konkretnej decyzji, co dalej. Także tak jakby ktoś był taki zawiśnięty w tym, ale to nie za bardzo ma sens niestety. Z wodnikiem to nie jest czas na to. No i tyle. To nie jest czas na to. Odpuść w marcu, bo to nie jest czas na to. To jest nieodpowiedni czas. A jeżeli jesteście razem, wiecie co? Możecie mieć takie poczucie poluzowania waszej więzi, tak jakbyście trochę tak zajęli się jedno czym innym, drugie czym innym. I niektórzy z was mogą odczuć takie jakby osłabienie tej relacji. Ale to może być tylko chwilowy dołek. To może być tylko chwilowy dołek. Pamiętajcie, retro Wenus. Wenus w retrogradacji. Mogą się takie rzeczy dziać. Spokojnie. Nie będziemy jojceć. Z rybami <laughs> wyznania miłosne, ale cały czas brak prawdy lub brak planu. Uczucie jest? Jest. A jest plan działania lub prawda powiedziana i jasność sytuacji? Nie ma. No nie ma. No, dobra. Jeszcze na koniec karta anielska. Zobaczmy, co wam mówi karta. Już trzeci znak ma tę samą kartę. Sorry, miśki, ale ja to tasowałam. Miej otwarty umysł. A nie, to nie jest ta sama karta. Tamte znaki miały inną. Dobra, pomyliło mi się. Miej otwarty umysł. Twoja bratnia dusza może być inna niż twoje oczekiwania. A, no właśnie, takie buty. Przyjdzie, wyskoczy z krzaków bratnia dusza i się zdziwicie. Dobra, misiaczki, tyle.
Pamiętajcie, słuchamy rad i ostrzeżeń. Skupiamy się na tym, co jest do osiągnięcia z dobrych rzeczy, a jeżeli coś jest negatywne, to po prostu na spokojniutko unikamy negatywnych rzeczy i będziemy mieć dobre życie. A na razie buziaczki, pozdrowionka. No i pa pa.